Halo, halo, cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, dzisiaj mówimy kolejne zadanie. Tym razem mamy w tygodniu piątym zadanie, gdzie musimy po prostu przeskoczyć przez e, taki płomienny okrąg i te zadania były kiedyś popularne, Fortnite często nam je dawał i tym razem jest ten okrąg na Salty Springs, czyli na Słonych Strzechach, które znajdują się w tym miejscu. No i musimy go przeskoczyć samochodem, będąc w samochodzie. Zaraz wam pokażę, jak to oczywiście zrobić. Wy pamiętajcie na wstępie jednak o subiku, łapeczce w górze, żeby być na bieżąco, żeby kanał się rozwijał. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, a jeśli ktoś chce dodatkowo wesprzeć moją twórczość, to może użyć kodzik SayKamstar przy zakupach sobie Fortnite, kodzik jest na ekranie i w opisie. Dobra, lecimy sobie na Salty i bierzemy sobie samochód. Ja na przykład biorę sobie pick-upa takiego i generalnie to zadanie można zrobić chyba praktycznie każdym samochodem, no oprócz może ciężarówki, bo ciężarówką byłoby dosyć ciężko. I teraz co robimy? Wyjeżdżamy sobie tutaj, jak mamy tą uliczkę, ten domek, to wyjeżdżamy sobie tutaj na trawę i po prostu jedziemy sobie w tą stronę. I pick-up jest całkiem spoko, więc ja go sobie wziąłem. I tak jak widzicie, mamy taką rampę i tutaj jeszcze jest taki okrąg, ja go niestety nie widzę w tym momencie. I po prostu musimy go przeskoczyć. Okrąg jest dosłownie przy tej rampie, także musimy sobie mniej więcej gdzieś koło tych drzewek o stanąć najlepiej. I w tym momencie się po prostu rozpędzamy. Także ja tutaj polecam troszeczkę wziąć rozpęd, koło tych drzewek możecie sobie stanąć i cała tutaj do dechy, także dajemy i powinniśmy się na tyle właśnie rozpędzić, tutaj wybić, że na tej rampie powinno nas minimalnie tutaj do góry dać i w tym momencie, o proszę, i w tym momencie miałbym zaliczone zadanie, dlatego że okrąg jest idealnie właśnie przy tym, więc na chillku można zrobić. Można też sobie tutaj podjechać, samochód oczywiście znajdziecie na Salty, także można sobie którą sobie stroną podjechać, tylko pamiętajcie, żeby wziąć troszeczkę większy taki właśnie rozpęd, żebyście może nie od razu wjeżdżali na to, tylko właśnie gdzieś tam troszeczkę dłuższą drogę pokonali, żebyście się fajnie rozpędzili. Samochodów na Salty jest bardzo dużo, ja tutaj mogę polecić chyba każdy samochód, no oprócz, tak jak mówię, ciężarówki, no bo ciężarówka raczej tam zbytnio nie zrobi wyskoku, chociaż jak ktoś się uprze, to pewnie i tym zrobi. Tutaj macie parę samochodów, tu zawsze przeważnie jest samochód, tutaj gdzieś na środku jest też samochód przeważnie, także tych samochodów powinniśmy mieć sporo. Może być też tak, że po prostu one znikną na przykład i nie będziecie ich widzieli, dlatego że po prostu ludzie je pozabierają od razu, dlatego też można sobie na przykład z innej lokacji przywieźć samochód, na przykład z Potnych, Potne są całkiem blisko i też można sobie wziąć stamtąd samochód i zrobić to zadanie. Dajcie znać, czy generalnie przydało wam się to wyzwanko, ten filmik, czy właśnie jakoś wam tam pomogłem, bo jestem właśnie ciekaw. Ja bardzo dziękuję właśnie za uwagę, dajcie właśnie znać, czy się przydał filmik, no i to nie przedłużam. Dzięki, do następnego, trzymajcie się, cześć!